Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, przede mną cały słoik pysznego, orzeźwiającego, lekko kwaskowatego zakwasu z buraków. To jest sama dobroć, same zdrowie. Uwierzcie mi, pijąc codziennie szklaneczkę, żadna cholera nas nie weźmie. A do tego jeszcze jak mamy gdzieś blisko wodę, możemy pomorsować dwa razy w tygodniu, powiedzmy po kilka minut, to już w ogóle będziemy, wiecie, tacy zdrowi jak ja, bo ja tak robię. Ja morsuję raz, może dwa razy w tygodniu, w zależności jak mam czas. No i popijam. Jak nie sok z buraków wyciskany z wolnoobrotowej wyciskarki, to zakwas. I a propos właśnie zakwasu, dzisiaj Wam pokażę, jak ja go robię. To jest bardzo proste. A więc na początku ja sobie wleję szklaneczkę. No, robię to w ten sposób. Ja nie przecedzam zakwasu, nie kombinuję, dlatego że wszystkie najlepsze, najzdrowsze minerały zostają na szmatach. O, powiedzmy na początek, później będzie jeszcze mi potrzebny. Ale do czego to dowiecie się za chwileczkę. Życzę Wam zdrowia, tak na początku filmu. Mm. Jest naprawdę mega orzeźwiający. Wow. To jest same zdrowie, to czuć jak się to pije. Dobra, a więc zaczynamy kolejny mój zakwas, bo ten niedługo się skończy, to ten będzie już gotowy. Bo najważniejsza jest systematyka picia zakwasu. Wtedy on przynosi nam korzyści dla organizmu. To nie będzie tak, że zrobimy sobie litr, wypijemy i o, jestem zdrowy. Nie, nie. Należy go pić systematycznie. A więc tak, do słoika najpierw wrzucę czosnek, liście laurowe, ziele angielskie, bo jeśli nie obierzemy, to zakwas będzie nam pleśniał. Chociaż to też nie jest zły znak, bo pleśń można zebrać, ale wtedy taki zakwas nadaje się bardziej do barszczu. Ile będę używał ząbków czosnku? To jest słoik pięciolitrowy, mam trzy litry przygotowanej wody, więc ząbków około dwunastu do piętnastu sztuk. O, musi być samo zdrowie. Ząbki przyciskam ręką, wtedy szybciej się on obiera. I takie w całości od razu lądują w słoiku. Tu naprawdę nie ma żadnej wielkiej mecyi, a naprawdę może to nam przynieść bardzo wielkie korzyści zdrowotne.
Przyciskam, wydobywają się olejki, aromaty i zakwas po prostu szybciej przejdzie tymi smakami. A dlaczego czosnek wrzucam na samym początku? Chodzi o to, żeby go w pierwszej fazie kiszenia przycisnąć burakami, żeby on nam nie wypłynął, bo on będzie wypływał później, tak jak tutaj. Ale to już jak już jest gotowy, jak już jest, jak już podbieramy, no to wiadomo, wtedy coś tam się delikatnie przemiesza i czosnek wypływa na wierzch. A tak to on idzie od spodu tam, wiecie, wszystko przechodzi do góry, fajnie smakami. Kolejną rzeczą są liście laurowe. Też idą na dno. trzy, sześć, osiem liści laurowych, małą garstkę ziela angielskiego, to znaczy daję około dziesięciu sztuk, około dziesięciu ziaren. I teraz buraki. I teraz buraki. Ja mam buraki te podłużne i jak najdrobniejsze. One wtedy są najlepsze, najbardziej aromatyczne, najwięcej w nich jest minerałów. Bo takie duże, stare, wiecie, to sama gąbka. To się nie nadaje. I kroimy w takie plastry. I od razu wrzucam do słoika. Nie dość, że robimy dobrze dla naszego organizmu, to jeszcze jak fajnie się to prezentuje w kuchni. Zobaczcie, jakie są soczyste. Właśnie dlatego, że nie są za wielkie, nie są przerośnięte. No i starajmy się kupić ekologiczne, bo to ma być samo zdrowie. Buraki mam w słoiku, teraz musimy zalać je wodą. I parę słów na temat wody. Mam tutaj wodę. To jest zimna woda, to jest kranowa. I ja taką używam, dlatego że mam dobrej jakości wodę. Jeżeli macie taką wodę, nie gotujmy, nie przegotowujmy wody, nie używajmy wody z butelek. To jest po prostu coś, co przeczy temu, co my tutaj robimy. W takiej zimnej wodzie, w kranowie, w wodzie naturalnej jest bardzo wiele minerałów, które służą zdrowiu. Uwierzcie mi, to, to, że tam gdzieś się tworzy osad, nie znaczy, że woda jest zła. To wręcz przeciwnie. To świadczy o tym, że woda jest pełna minerałów. I taką wodę używajmy. Teraz sól. Sól też używam niejodowaną, zwykłą, kamienną sól do przetworów. I na trzy litry wody dodaję trzy płaskie łyżki soli. A tutaj miałem trzy kilogramy buraków i pięciolitrowy słoik.
I dokładnie mieszam tak, żeby sól się rozpuściła w wodzie. To chwilę potrwa, bo to jest sól kamienna, niejodowana, a woda jest zimna, więc trochę musimy po, pomieszać. Gotowe. I teraz to jakoś przelejemy. Jak widzicie, proporcje są idealne. pięć litrów słoik, trzy litry wody, trzy kilogramy małych buraków. I praktycznie byłoby gotowe, poza jednym bardzo ważnym szczegółem. Do tego słoika należy wlać, jeżeli robimy pierwszy raz zakwas, to musimy dodać trochę soku z kiszonej kapusty lub soku z kiszonych ogórków. Chodzi o to, żeby ten proces wystartował od razu, wtedy nie będzie nam to pleśniało. A ja dodam mojego zakwasu, który miałem zrobiony wcześniej, do którego przy startowaniu dodawałem sok z kiszonej kapusty. Teraz wystarczy, że wleję taką choche-, chochelkę już gotowego, y, zakwasu buraczonego i to mi bardzo szybko wystartuje. I teraz tak, przykrywam i to sobie będzie stało w temperaturze pokojowej. Około pięciu dni i będzie gotowy do picia lub do barszczu. Yy, pamiętajmy, że nie możemy postawić tego przy grzejniku, bo temperatura będzie za wysoka, on za szybko ruszy i ryzykujemy tym, że się po prostu zepsuje. Będzie brzydko pachniało, wręcz powiem śmierdziało. To tyle na temat zakwasu buraczonego. Yy, no i jak widzicie, systematyka, jeszcze raz wspomnę, systematyka jest bardzo ważna przy piciu soków buraczanych. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam dużo zdrowia.